To, co uważam, że jest warte podkreślenia, to że rzeczywiście, jeśli chodzi o takie procesy hotelowe typu check-in, cała kwestia F&B, sprzątanie, to wszystko, te wszystkie procesy się zupełnie zmieniły, one wymagają zupełnie czegoś innego, mimo tego, że uważam, że w Polsce poziom czystości, poziom higieny od zawsze był bardzo dobry. No, w tej chwili te procedury są bardziej zbliżone do takich procedur, powiedziałabym, jak w branży farmaceutycznej czy w branży żywieniowej. I dalszy krok w tym kierunku jest taki, że nie tylko to, że to robimy, jest istotne, ale bardzo ważne jest też to, w jaki sposób o tym mówimy, jak komunikujemy, no bo gość musi w jakiś sposób się o tym dowiedzieć, że my na to naprawdę bardzo zwracamy uwagę. I tutaj myślę, że jest duża rola z jednej strony każdego obiektu indywidualnie, żeby ta informacja była bardzo wyraźna na stronach internetowych, co jest robione, jak jest robione, żeby naprawdę zbudować komfort i takie poczucie bezpieczeństwa u potencjalnych gości. Chciałam tu też zwrócić uwagę na certyfikaty POT, te certyfikaty higieniczne, które zostały wypracowane w ostatnim czasie, które no, są pewnym standardem, który też daje takie poczucie bezpieczeństwa gościom, że wiemy, w jaki sposób zostało to zweryfikowane, że jest to w jakiś tam sposób uporządkowane i hotele czy też obiekty hotelowe, które mogą się pochwalić uzyskaniem takiego certyfikatu, są faktycznie no, takie, którym możemy zaufać, gdzie możemy spokojnie spędzić czas.